W tym nagraniu pokażę Ci, jak wykorzystać funkcję rezerwacji lekcji online w Twojej szkole. Zaczynamy od tego, że aby otworzyć taki kurs rezerwacji online, klikamy w kursy, następnie dodaj kurs. W kolejnym kroku klikamy dostępny kurs online. Bardzo ważne jest, aby wypełnić tutaj nazwę kursu, na przykład niemiecki od podstaw, poziom powiedzmy A1, przedmiot niemiecki. Dostępność na ten kurs jest powiedzmy od 19 września do, i tutaj przerzucamy miesiące. Możemy tutaj dać krótki opis kursu. Następnie wybieramy lektora, który będzie dostępny w ramach właśnie tego kursu. Następnie wybieramy terminy. Ja pokażę Wam akurat, jak to zrobić, żeby było w poniedziałki. Jeżeli chcemy, aby dostępność również była w inne dni, to dodajemy tutaj po kolei kolejne terminy. Wybieramy godzinę, ile trwa lekcja oraz lokalizację. U nas jest akurat to sala numer 3. I teraz tutaj dwie ważne informacje. Jeżeli chcemy ustalić bezpłatne lekcje, na przykład do rezerwowania dla naszych kursantów w ramach jakiejś pomocy dodatkowej w cenie kursu, który otrzymuje, nie piszemy tutaj, ile kosztuje lekcja. Natomiast jeżeli chcemy, aby to była lekcja płatna, którą po rezerwacji uczeń musi opłacić online poprzez TPay, to tutaj wpisujemy kwotę takich zajęć. Powiedzmy, jest to 60 na przykład złotych za takie zajęcia. Oczywiście, aby uczniowie mogli opłacić takie zajęcia, należy skonfigurować KIVO z TPayem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, daj nam koniecznie znać na kontakt@kivo.pl. Prześlemy Ci link, który pomoże Ci założyć konto w TPay i też dzięki temu unikniesz opłaty w wysokości 200 zł aktywacji takiego konta. Będzie to chyba 10 zł, jak dobrze pamiętam. I też już jako KIVO wynegocjowaliśmy niższy procent opłaty od właśnie takiej transakcji. Wynosi to obecnie 1,6%. Kiedy już ustaliliśmy wszystkie nasze terminy, możemy tu oczywiście dodawać kolejne dni tygodnia. Ja dla naszego tutaj nagrania zrobię tylko jeden. Klikamy zapisz. Po zapisaniu na naszym pulpicie kursów pojawi się kurs z takim oto znaczkiem. Jest to znaczek, że jest to właśnie lekcja na rezerwacji online. W tym momencie, kiedy zaplanujemy takie zajęcia, przechodzimy teraz do kolejnej zakładki, a mianowicie prawy górny róg, Panel konfiguracyjny, dane szkoły i teraz tutaj widzimy linki naszej szkoły. Jest to oczywiście link do poleceń, jest to link regulaminu na przykład płatności, ale jest też link do rezerwacji lekcji online. Teraz w niego klikniemy. Oczywiście ten link możecie skopiować, umieścić pod guzikiem na swojej stronie, na stronie sprzedażowej takich lekcji. Dzięki temu osoba, która kliknie na taki link na Waszej stronie, zostanie od razu przeniesiona do tego panelu, gdzie ustaliliśmy te zajęcia do rezerwacji. Ja zaplanowałam, tak jak widzieliście, tylko jeden termin poniedziałkowy, więc co poniedziałek o 11:30 i 12:00 takie zajęcia można rezerwować. Co dalej? Kiedy już ktoś kliknie w taki link na naszej stronie, zobaczy taki kalendarz, może zmienić widok tygodniowy na miesięczny. My wrócimy sobie na widok tygodniowy i teraz tak, powiedzmy, zdecydowałam się, że chcę zarezerwować lekcję indywidualną dla mojego dziecka. Widzę koszt zajęć już na tej pozycji. Gdyby to były zajęcia bezpłatne, to po prostu tutaj by było 0 zł. Klikamy. Teraz co należy zrobić? Kursant, który chce okupić taką lekcję, przede wszystkim podaje swoje imię, mail, na który chce otrzymać link do lekcji. To jest bardzo ważne. Osoby, które będą korzystały z takich lekcji, nie muszą mieć założonych kont w KIVO. Może zrobić to każda jedna osoba w internecie, czyli jeżeli chcemy wprowadzić taką usługę u siebie w szkole, na przykład rezerwacji lekcji próbnych za 0 zł lub rezerwacji lekcji już płatnych, to te osoby nie muszą mieć kont założonych na KIVO. Podajemy maila, numer telefonu, klikamy dalej. W tym momencie widzę, jakie mam opcje płatności za te zajęcia. Mogę wybrać dowolną, powiedzmy, że decyduję się na Blik. Akceptujemy regulamin, jest to obowiązkowa czynność, zawsze przy płatnościach klikamy kupuję i płacę. W tym momencie jestem przekierowana oczywiście do płatności. Gdybym dokonała teraz tej płatności, moje zajęcia by były zarezerwowane i opłacone. Jeżeli klient zarezerwuje lekcji, ale jej nie opłaci w przeciągu 2 godzin, ta lekcja wraca do puli lekcji, do rezerwacji na harmonogramie, więc ktoś inny może ją zarejestrować. W tym momencie też osoba, która wykupuje lekcję, otrzymuje maila, gdzie jest informacja o płatności. Tam może też dokończyć płatność, gdyby została przerwana i na tego maila również otrzyma link do lekcji, który wygeneruje się automatycznie przez KIVO. I tutaj też jest kolejna bardzo ważna uwaga.
Nie można tego zrobić w połączeniu z Zoomem, należy mieć wykupiony u nas pokój. Pokój na miesiąc kosztuje 60 zł i jest czynny 24 na dobę, jak to w online. Kiedy klient zarezerwuje zajęcia, my możemy oczywiście takie rezerwacje kontrolować. Wchodzimy tutaj na ogólnym widoku po lewej stronie rezerwacje online i w tym miejscu widzimy, jakie lekcje zostały opłacone i potwierdzone, a które zostały zarezerwowane, ale jeszcze nie są potwierdzone, czyli nie są opłacone. Oczywiście rozróżniamy to też kolorystycznie i tak to się prezentuje u nas. Za chwileczkę pokażę również Tobie, jak to widzi lektor. Przelogowałam się szybko na konto testowe, aby pokazać Ci, jak to wygląda. Na panelu lektora pokaże się taka kafelka z zaplanowaną lekcją, która została już zapłacona i zarezerwowana, lub jest to bezpłatna lekcja, która jest już faktycznie umówiona z klientem. Tutaj widzimy jakieś krótsze, 15-minutowe, ale co najważniejsze, lektor wystarczy, że kliknie tutaj w tą ikonkę i z automatu zostanie przekierowany do programu, w którym odbędą się zajęcia. Wystarczy, że kliknie przeglądarka internetowa i oto w ten sam sposób połączy się od razu z pokojem, w którym za niedługo pojawi się również jego uczeń. Teraz pokażę Ci, jak wygląda ten proces od strony kursanta, który będzie chciał zarezerwować taką lekcję. Dlatego stworzymy szybko kurs za 0 zł, czyli lekcje próbne. I teraz widzimy bezpłatne lekcje w kalendarzu, gdzie mogę zarezerwować taką lekcję dla swojego dziecka. Wypełniamy dane. W tym momencie widzę taki ekran. Aby potwierdzić rezerwację bezpłatnej lekcji, koniecznie muszę wejść na mojego maila, na którego właśnie, jak <laughs> usłyszałam, dostałam maila z potwierdzeniem rezerwacji takiej lekcji, więc ja się przenoszę na mojego maila. Mail już został przeze mnie potwierdzony, więc sobie szybko odświeżę ekran. Tak jak widzisz, moja lekcja już jest potwierdzona i to, co najważniejsze, w tym momencie również otrzymam link do lekcji na mojego maila. I tak jak już mówiłam, w tym momencie Ty również w KIVO zobaczysz, że lekcja została potwierdzona i będzie świeciła się na zielono. No to teraz patrzymy, jak to widać w panelu administratorskim szkoły, czyli rezerwacje online. No i tak jak mówiłam, lekcja, którą przed chwilą razem z Wami zabukowałam, jest już dostępna i potwierdzona. W tym momencie również lektor zobaczy, że taka lekcja istnieje i widnieje.